Większość ludzi popełnia błędy przy zakupie pompy ciepła. Oto trzy najczęstsze z nich. Nie sprawdzają dokładnie zapotrzebowania cieplnego budynku. Wielu ludzi decyduje się na zakup pompy ciepła bez wcześniejszego zweryfikowania, ile budynek zużywa energii. To może prowadzić do zakupu za dużego lub za małego urządzenia, co skutkuje mniejszą wydajnością i nadmiernymi kosztami eksploatacyjnymi. Wybierają najtańszy model. Często ludzie decydują się na zakup najtańszego modelu pompy ciepła, nie zważając na jego jakość i wydajność. Niestety taka decyzja może prowadzić do szybkiego zużycia się urządzenia i konieczności wymiany na nowe, co ostatecznie wychodzi drożej. Po trzecie, nie korzystają z profesjonalnej pomocy. Wielu ludzi decyduje się na samodzielny zakup i montaż pompy ciepła, nie korzystając z pomocy specjalistów. To błąd, który może prowadzić do nieprawidłowego działania urządzenia i dodatkowych kosztów związanych z naprawami. Dlatego jeśli planujesz zakup pompy ciepła, koniecznie skontaktuj się z profesjonalistą, aby uniknąć tych błędów i cieszyć się efektywnym i ekonomicznym systemem ogrzewania.